Trzeba pracować z agentem lokalnym, gdyż najważniejsze, co może taką wartość przekazać nam taki agent, to wiedza na temat rynku. Tak naprawdę, jeżeli jest uczciwy, to wie, który deweloper ma słabszą jakość, który deweloper już miał jakieś faux pas na inwestycjach, którego inwestycje się przeciągają, którego finanse dzisiaj nie są zbyt dobre.
Karolina Lewińska.
Sebastian Bruski.
Inwestujemy i pomagamy inwestować innym w nieruchomości w Polsce i za granicą. Dzisiaj odcinek bez cenzury. Opowiemy Wam nieco o pułapkach, w które możecie wpaść, inwestując za granicą. A o czym będzie?
O pseudoagentach, których możesz spotkać na swojej drodze do wymarzonej inwestycji na Cyprze.
I tutaj bym powiedziała, że chyba nie tylko na Cyprze, ale tak na dobrą sprawę wszędzie, gdzie mamy do czynienia z zawodem agenta nieruchomości, który w świetle prawa danego miejsca, w którym inwestujemy, poruszamy się na rynku nieruchomości, wymaga licencji, pojawiają się właśnie tak zwani pseudoagenci, którzy, <laughs> jak to nazwaliśmy, są takimi naganiaczami. I oni mają niewiele wspólnego z rynkiem nieruchomości, a przede wszystkim nie mają wiedzy co do rynku nieruchomości, ale nagle oprowadzając nas po danym miejscu turystycznym, tak, akurat w naszym przypadku tutaj po Cyprze, po wyspie, bądź też wykonując inne wolne zawody, nagle okazuje się, że oni mają swoich znajomych, którzy są deweloperami, którzy pracują w biurach nieruchomości i dziwnym trafem są w stanie tak na dobrą sprawę polecić nam najlepsze nieruchomości i sprzedać nam mimochodem tą nieruchomość. No i
No dokładnie. I tu najlepsze są takie akcje, gdzie to kelnerka proponuje super projekty, bo jej brat jest deweloperem, to taksówkarz wiozący cię z lotniska też ma najlepsze, najtańsze oferty. I to by nie było takie złe, gdyby chociaż im choć w jakiejś części przyświecała chęć pomocy tobie. A tak naprawdę kierują się jednym zyskiem wypłacanym przez sprzedającego, czyli tak zwaną wypłaconą prowizją. I to jest to, przed czym tak naprawdę przestrzegamy, bo przecież akurat pewnie nie tylko my, ale nasza firma kieruje się wartością dla klienta, czyli przede wszystkim analiza oferty dla klienta jest u nas ponad wszystko. I tutaj mówimy o tym, że ta współpraca z agentami, z którymi współpracujemy, z deweloperami jest po to, żeby dać wartość dla naszego klienta. A zupełnie odwrotnie jest właśnie z pseudoagentem, który tej wartości nie daje, tylko on liczy na swój zysk, tak?
no dokładnie. I tu bym powiedziała, że kłania się wiedza, bo my, jak wspomniałeś, współpracujemy z agentami, ja dodam, że licencjonowanymi, ale też nie z wszystkimi. I tak samo nie współpracujemy z wszystkimi deweloperami, bo Już sami doświadczyliśmy tego, że projekty, w które inwestujemy, no nie wszystkie, pomimo że są na rynku, że deweloper ma jakąś renomę, nie wszystkie nadają się do zainwestowania, tak, z wielu przyczyn. Myślę, że nasza wiedza tutaj jakby zdobyta, czy to na rynku polskim, czy cypryjskim, w zakresie flippingu naszej firmy zarządzającej najmem, nawet deweloperskich przygód twojego kursu, więc mamy tutaj tą wiedzę, czego wymagamy od drugiej strony, czy to od dewelopera, czy to od agenta. A jeżeli jesteśmy osobą, która tak na dobrą sprawę nie ma takiej wiedzy jak my, no to bardzo łatwo popaść w takie pułapki, które wynikają jakby nie z złych nawet intencji, tylko po prostu z niewiedzy osoby, która jest tym łącznikiem pomiędzy właśnie stroną sprzedającą i stroną kupującą. No i kiedy to jest agent bez licencji, bez podstawy, tak, która powinna być takiego must have po stronie osoby sprzedającej, co powinno być sprawdzone, jakie walory powinny być w nieruchomości, tak, jakie aspekty prawne muszą być spełnione, no to tu się pojawiają problemy. A niestety wiemy, że no, rynki zagraniczne, no i w ogóle chyba rynki mają to do siebie, że nie każdy deweloper, nie każda nieruchomość nadaje się tak na dobrą sprawę do kupienia z różnych względów.
W tym miejscu trzeba przypomnieć nasze poprzednie odcinki, gdzie powtarzamy, zresztą nie tylko w odcinkach, ale w ogóle wielokrotnie powtarzaliśmy, że trzeba pracować z agentem lokalnym, gdyż najważniejsze, co może taką wartość przekazać nam taki agent, to wiedza na temat rynku, tak? Czyli on wie tak naprawdę, jeżeli jest uczciwy, to wie, który deweloper ma słabszą jakość, który deweloper już miał jakieś faux pas na inwestycjach, którego inwestycje się przeciągają, którego finanse dzisiaj nie są zbyt dobre. Tak? I to jest właśnie różnica pomiędzy kimś, kto się nazywa agentem albo pośrednikiem bez licencji, dlatego że nie ma żadnej odpowiedzialności. A jeżeli chodzi o licencjonowane biura, to są polisy ubezpieczeniowe, taki agent ma pewną odpowiedzialność. Oczywiście pracownik biura pośredniczącego wcale nie musi mieć licencji, to może być też tylko agent i wcale nie musi działać według zasad. I tutaj już jest kwestia wyboru tego właściwego biura, tak? Czyli też rozeznania się na rynku, w tym, które biuro ma wieloletnie doświadczenie, ilość transakcji przeprowadzonych, a może ilość dyplomów przyznanych przez różne szkolenia czy certyfikacje takiego biura. To zawsze trzeba zrobić, inwestując za granicą.
Powiedzieliśmy sobie o tych tak zwanych naganiaczach tutaj lokalnych, można powiedzieć, bo czy tutaj, ale lokalnych na danym terenie, którzy nie mają nic wspólnego z nieruchomościami, nie mają wiedzy, nie mają doświadczenia tak na dobrą sprawę, tylko po prostu chcą albo szukają pomysłu na biznes, tak bym to zdefiniowała.
Albo dodatkowy zarobek.
Albo dodatkowy zarobek. Ale są też osoby, które właśnie dzisiaj w dobie trendu, który mamy, czyli tego, że Polacy szukają możliwości inwestycji za granicą, zwęszyli, że tak powiem, możliwość zarabiania pieniędzy i pomimo, że z branżą nieruchomości mają niewiele wspólnego, to nagle pojawiając się na wakacjach, tak, czy też po prostu no, widząc jakby możliwości tego trendu, zaczynają polecać i zaczynają współpracę i nagle stają się, że tak powiem, sprzedawcami nieruchomości gdzieś tam na danym rynku. To jest taki trend ostatnio bardzo często spotykany. Nawet kiedyś trafiłam na panią, która w historii swojej była, nie wiem, podologiem, a nagle zaczęła zajmować się nieruchomościami. To się faktycznie dzieje i powiedzmy sobie szczerze, że tutaj ta znajomość rynku to jedno, lokalnego, ale dwa, że w ogóle znajomość branży nieruchomości. Nie ma nic w tym złego, jeżeli mamy faktycznie doświadczonego agenta, który działa na rynku polskim i chce swoje portfolio poszerzyć i szuka na tą okoliczność odpowiedzi dla swoich klientów, ale no już gorzej, kiedy to jest po prostu osoba, która nie ma kompletnego pojęcia i nagle znalazła pomysł na biznes.
No, do mnie kiedyś na stoisku na targach podeszła pani, która mówiła, że była raz na wakacjach na Cyprze i ona też już zajmuje się teraz nieruchomościami i generalnie jest agentem nieruchomości, agentem ubezpieczeniowym, ale już teraz ma podpisane umowy z deweloperami i ona też sprzedaje Cypr, co chodziło akurat o Cypr Północny. No i pytanie moje pierwsze do niej, na ile zna rynek, na ile wie, jak to tam wygląda, który deweloper jest uczciwy, który nie. Pewnie jakoś tam umknęła z tym z odpowiedzią, ale generalnie nie ma żadnej wiedzy. I to się nie tyczy tylko Polski i Cypru, to się tyczy generalnie całego świata. To nie jest zawód chroniony. Można to robić, tylko minimum wiedzy, minimum wiedzy rynkowej i tego, żeby działać w imieniu inwestorów, czyli klientów, którzy będą od nas oczekiwali jakiejś wiedzy, a tu jest zero. Przesyłanie linków do ogłoszeń, które tak naprawdę są ogólnodostępne na stronach internetowych.
Nawet ostatnio, nie wiem czy pamiętasz, ale w panelu na jednym z wydarzeń, na którym byliśmy, mieliśmy okazję rozmawiać z agentkami faktycznie doświadczonymi z rynku hiszpańskiego. One też o tym mówiły, o tych trendach. Oczywiście ktoś ma swoją agencję, ma swoją renomę, to się zawsze broni, ale jednak no, warto tu uczulić ludzi, bo chcąc zainwestować, nie wiemy, z kim mamy do czynienia, więc jednak warto by było to zweryfikować, tak? Kto jest po drugiej stronie i żeby jednak to minimum tej bazy, tych informacji ta druga osoba była w stanie nam dostarczyć.
Tak teraz wpadłem na taki pomysł, przynajmniej taką myśl, że tak naprawdę trochę winni tej sytuacji też są deweloperzy. Bo deweloperzy po prostu chętnie będą się dzielić, robią biura w hotelach, Robią reklamy w taksówkach, żeby tylko coś sprzedać. To właśnie może być jeden z tych deweloperów, który na przykład nie dowozi, który na przykład buduje niezgodnie z prawem budowlanym, który na przykład jest po prostu nieuczciwy. Idąc do pseudoagenta, naganiacza, jak zwał, tak zwał, który nie ma doświadczenia, który nie ma wiedzy, po prostu możemy zostać wrzuceni na minę, tak? Delikatnie mówiąc, bo to się może skończyć tragicznie. Czym my się tu różnimy, czym się w ogóle nasza działalność różni od takiej pracy już wspomnianych naganiaczy?
Ja bym przede wszystkim powiedziała, i ja to często powtarzam, że my nie jesteśmy agentami, ale inwestujemy i pomagamy innym ludziom inwestować w te nieruchomości. I to też wynika z dużego już dzisiaj doświadczenia, wiedzy, którą zdobyliśmy na różnych obszarach, bo prawda jest taka, że czy to inwestycje nasze, czy to nasze projekty fliperskie, nasze projekty nawet deweloperskie, nasze zgłębianie wiedzy przez kilka lat dało nam zupełnie inny obraz. To, co dzisiaj dajemy innym, jest też odpowiedzią na to, czego my nie otrzymaliśmy, chcąc zainwestować, chcąc przeznaczyć jakby swoje zarobione środki na to, żeby faktycznie ulokować je dobrze, bezpiecznie i żeby one pasywnie mogły dla nas zarabiać. Więc to jest klucz tego wszystkiego.
Znaczy, czyli generalnie my współryzykujemy, jeżeli można tak to nazwać, czyli jesteśmy też udziałowcami procesów, tak? I to jest chyba najważniejsze, co trzeba powiedzieć, że podpisywanie umów przez nas to znaczy, że to jest najlepszy dowód na to, umów zakupowych, ja tu mówię, tak? Bo przecież w ostatnich kilku projektach mieliśmy, czy nawet mamy jeszcze nadal swoje inwestycje, tak? Bo wiecie, że inwestowanie z nami to nie jest tylko kupowanie na wynajem. Inwestujemy praktycznie w każdym projekcie jakieś swoje środki, to znaczy, że ufamy temu projektowi, że on się zrealizuje, że deweloper jest uczciwy, że biznes, o którym wspominamy na początku, jaki on będzie w tym miejscu, jest na tyle wymierny, że my też w niego inwestujemy. A wiecie, gdybym powiedział, słuchajcie, wejdźcie w tamto, tam już kilka osób weszło, my to generalnie nie, no to znaczy, że nie można byłoby nam zaufać. My też wchodzimy, to są nasze oszczędności życia, to są nasze pieniądze, tak działamy po prostu my. I tym się różnimy pomiędzy naganiaczem, który tak naprawdę nic nie ryzykuje i da twój numer telefonu z nazwiskiem do dewelopera czy do biura jakiegoś, a my po prostu sami na sobie i już wielokrotnie przetestowane mamy procesy z tymi, z którymi współpracujemy. Jest jeszcze jedna taka tutaj sprawa w związku z tymi pseudonaganiaczami czy pseudoagentami, a naganiaczami. Jak rozpoznać takiego w ogóle człowieka? No bo przecież nie wiesz, nie? My często poznajemy naszych klientów na plaży, w samolocie, mamy klientów z samolotu, tak? Mamy klientów z wakacji zupełnie w innym kraju przecież. No i też można by powiedzieć, że byliśmy w tym momencie naganiaczami. Ale jak przychodzi do czego, to ma taki inwestor, klient nasz, możliwość się spotkać z nami w naszym biurze, wypić kawę, zobaczyć nasz personel, pojechać na budowę, pokazać możemy taką willę jak na przykład ta naszego klienta. I to znaczy, że my już mamy swoje portfolio klientów, mamy biuro, do którego można wrócić, jest adres firmy zarejestrowany.
A taki naganiacz najczęściej spotyka się w restauracji, w lobby hotelowym, nie ma możliwości przyjąć gości, inwestorów kawą czy poczęstować czymkolwiek w swoim biurze, tylko robi to po prostu zawsze gdzie indziej. No to się pytam, gdzie pójdziesz z pretensjami do tej restauracji i powiesz, ja tu siedziałem z takim agentem, który wziął ode mnie depozyt i nie ma w ogóle tego dewelopera na przykład, tak?
Ja bym jeszcze powiedziała, głębiej weszła w ten temat, że my nawet nie wiemy, że taka osoba, która jest łącznikiem cichym, ma profit z tego i to jest ciężkie do wyłapania, bo tak na dobrą sprawę ktoś w dobrej wierze poklepie cię po ramieniu i powie, słuchaj, ale ja mam dobrego dewelopera albo ja mam kogoś, więc to są rzeczy bardzo trudne do zweryfikowania, więc stawiałabym zdecydowanie na to, że po prostu współpracujmy z ludźmi, którzy mają doświadczenie i poparcie w tym, co robią, żeby zabezpieczyć swój interes, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi, żeby inwestować bezpiecznie.
I bezpieczeństwo inwestycji.
Słuchajcie, żebyśmy też nie popadli w skrajność, no bo przecież są ludzie życzliwi, którzy dobrze nam życzą, chcą nam pomóc, więc no, trzeba to wyważyć, więc myślę, że miejmy taką czerwoną lampkę i bądźmy po prostu ostrożni. Nie bójmy się współpracować tutaj na lokalnym rynku i słuchać tych ludzi, którzy na lokalnym rynku są, nawet w restauracjach czy gdziekolwiek, więc nie bójmy się, tak, słuchajmy, ale myślmy o tym i zgłębmy przede wszystkim wiedzę odnośnie inwestowania w nieruchomości, odnośnie zakupu nieruchomości, bo już nie tylko o inwestowaniu tutaj mówimy, ale o tym, jakie rzeczy są ważne, żeby faktycznie nabyć daną nieruchomość, na co zwrócić uwagę, żeby faktycznie zainwestować i ulokować te środki bezpiecznie.